Ja ze swojej strony jako poseł z Bydgoszczy i mogę chyba powiedzieć również w imieniu pana prezydenta Sztybla, będziemy wspierali każde inicjatywy nowej generacji, będziemy wspierali młodych ludzi. No i mam nadzieję również na zaangażowanie w nasze akcje nowej generacji.
A dzisiaj mogę zadeklarować w imieniu Zarządu Krajowego Nowej Generacji, że struktury Nowej Generacji będą w ciągu dwóch, trzech tygodni powołane na terenie całego kraju. Jesteśmy przede wszystkim młodymi ludźmi, którzy mają dość tego, co PiS powoduje w Polsce. Chcemy żyć w wolnej, europejskiej Polsce, chcemy móc żyć z kim chcemy, kochać kogo chcemy, chcemy mieć dostęp do opieki zdrowotnej, chcemy mieć godną pracę, nie chcemy się bać o przyszłą emeryturę i chcemy móc po prostu zapewnić przyszłość naszym dzieciom, naszym wnukom w naszym państwie. A jedyną tak naprawdę opcją polityczną, która jest w stanie nam to zapewnić, jest Platforma Obywatelska.
Mogę od razu zadeklarować, że wpłynęło już ponad trzydzieści deklaracji członkowskich do Nowej Generacji w samej Bydgoszczy. Ponadto będziemy tworzyć nasze struktury w Grudziądzu, we Wro-, we Włocławku, w Inowrocławiu, a także w Toruniu.
Pod tytułem PiS oszukał młodych, bo PiS oszukał młodych. PiS oszukał młodych w sprawie fiaska programu Mieszkanie Plus, w sprawie drożyzny, w sprawie dwudziestoprocentowego wzrostu cen, w sprawie zakazu aborcji. Mamy najmniej urodzeń od siedemdziesięciu ośmiu lat, emigrują wciąż młodzi lekarze, inżynierowie i przedsiębiorcy. Jest systematyczna likwidacja połączeń e, linii P K P i P K S. I co najgorsze dla wszystkich młodych ludzi, wszystkich uczących się, brakuje ponad siedemdziesięciu tysięcy nauczycieli. Kto będzie tych młodych już, już za parę lat uczył? Drodzy Państwo, PiS oszukał młodych.